Tu rozgłośnia Polska Wolnego Radia Europa. Europejski głos w Twoim domu. Serdecznie Państwa pozdrawiam z siedziby Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. Prezydent Duda właśnie podjął decyzję o skierowaniu do Trybunału Konstytucyjnego pani magister Przyłębskiej bez podpisania ustawy o Sądzie Najwyższym, co najprawdopodobniej odsuwa perspektywę otrzymania przez Polskę gigantycznych środków z Krajowego Planu Odbudowy. Z drugiej strony Komisja Europejska nieco podwyższyła prognozy wzrostu dla naszego kraju w tym roku. Jest ze mną gość specjalny, wyjątkowo kompetentny w tych sprawach, były minister finansów, były premier, były szef Narodowego Banku Polskiego, Marek Belka. Witam serdecznie.
Witam. Witam Państwa, witam Cię, Radku. Rozumiem, że jestem już były do sześcianu.
<laughs> Ale obecny europoseł oczywiście, bo inaczej byśmy tu nie byli.
No dobrze.
Ale właśnie wracając, gdybyś znowu był premierem i miał przedstawić taki audyt otwarcia, to co byś powiedział, w jakim stanie jest polska gospodarka? No bo tak jak już powiedziałem, niby prognozy wzrostu niezłe, ale inflacja druga najwyższa w Europie po Węgrzech, stopa inwestycji pod psem, poukrywane długi w jakichś funduszach poza kontrolą parlamentu. Jak to z tym jest?
No właśnie, polska gospodarka jest rozchwiana, choć w dalszym ciągu pamięta, że tak powiem, ta gospodarka o tym, że jest jedną z najbardziej dynamicznych w Europie. I ta dynamika szczególnie w sektorze prywatnym, w sektorze przedsiębiorstw, no w dalszym ciągu jeszcze się tli, choć niski poziom inwestycji świadczy, że przedsiębiorcy mają naprawdę pod górkę, jeśli chodzi o politykę naszego rządu i przede wszystkim niepewność prawną działania. Co ja bym zrobił na początek? Na początek to bym powiedział, jak jest. Publicznie. Sytuacja finansów publicznych jest trudna. Nie wiadomo, ile jest tam poupychane po różnych funduszach i fundusikach. A może jeszcze na co...
No ale Wille Plus i na fundacje wydają, jakby mieli pełną kasę.
A to... No i właśnie tego się boimy, że jeszcze przez te pół roku, czy przez te 8 miesięcy do wyborów możemy mieć do czynienia z następną rundą jakichś, prawda, helikopterowych, że tak powiem, działań rządu.
A co się dzieje z płacą realną? Bo przecież znasz powiedzenie słynne Reagana, że głosujcie wedle tego, czy jest wam lepiej, czy gorzej. No bo oni twierdzą, że prawda, trzynastka, czternastka, emerytura, że podwyżki płacy minimalnej, płacy średniej.
A no właśnie.
A ja czytam w statystykach, że realne wynagrodzenie w 2022 roku realne spadło o 2%.
Ja myślę, że nawet chyba więcej i w tym roku należy się spodziewać jeszcze wyższego spadku płacy realnej, co ja byłem zdumiony, ale według pewnych danych statystycznych, na które się natknąłem, realne emerytury także spadły o kilka procent, co jest, no, można powiedzieć, z punktu widzenia wyborczych planów, wliczając.
Wow. Wliczając te trzynastki i czternastki? Wow.
No więc rzeczywiście, ale to jest charakterystyczne dla takiego okresu, w którym gospodarka sama próbuje z tej bardzo wysokiej inflacji wyjść.
Ale jeszcze skupmy się... Mhm.
Bo to jest tak. Nie ma sytuacji takiej, że z wysokiej inflacji można wyjść bez bólu. Jest tylko pytanie, kto ten ból poniesie i kto, jakby to powiedzieć, największą cenę, najwyższą cenę zapłaci.
Jak długo będzie trwał?
Tak. Więc, no cóż, ekonomiści tacy, bym powiedział, akademicy mówią, że są dwa sposoby wyjścia z wysokiej inflacji. Albo poprzez wzrost bezrobocia, albo poprzez spadek płac realnych przy bardzo niewielkim wzroście bezrobocia. Nam właściwie nie tyle grozi, co realizuje się ten scenariusz drugi. Jako ekonomista uważam, że to jest scenariusz lepszy niż pierwszy. Na pewno spadek płac realnych.
Czyli zubożenie, a nie masowe bezrobocie.
Tak, tak. Bo wtedy mniej więcej wszyscy ponoszą koszty, one są nieuniknione. Czy wolelibyśmy, gdyby kilka, czy nawet może kilkanaście procent ludzi zatrudnionych straciło pracę i poszło na zasiłek?
Ale mówisz, że są nieuniknione, ale hola hola. One są nieuniknione dlatego, że rząd i NB prowadził taką politykę, jaką prowadzili. To nie jest tak, że one były nieuniknione dlatego, że pandemia i dlatego, że wojna. Przecież to oni do tego doprowadzili.
Gdyby politykę antyinflacyjną, a więc politykę pieniężną i wydatkową, czyli budżetową, rozpocząć rok wcześniej.
Ale Glapiński myślał, że dociągnie do wyborów.
A no właśnie. Gdyby rok wcześniej zaczęto, to inflacja dzisiaj byłaby taka jak w strefie euro, czyli 8%.
I stopy procentowe byłyby znacznie niższe.
Oczywiście także niższe i przede wszystkim, wie pan, Widzowie powinni wiedzieć, że, bo dużo jest o tej putinflacji takiej, czyli tej inflacji z zewnątrz.
Tak.
Ona nie jest putinflacją, tylko to jest inflacja importowana ogólnie. Dzisiaj inflacja w Polsce według, znaczy w zeszłym miesiącu była 16,6%. Natomiast tak zwana inflacja bazowa, czyli po odjęciu cen żywności i nośników energii, wynosi chyba 11,3%.
Ale chwila, moment. No, nośniki energii i żywność, no przecież to jest to, co najbiedniejszych najbardziej dotyka.
To prawda, ale jeżeli...
I tam inflacja jest wyższa niż 16%.
Zgadza się, ale jeżeli mamy te 16 czy 17%, to z tego kilka procent to jest inflacja importowana, a cała reszta to jest naszego, że tak powiem, rodzimego chowu. Sami żeśmy ją sobie wyprodukowali poprzez niemądrą, albo bym powiedział obliczoną na krótkoterminowe zyski wyborcze, politykę pieniężną i wydatkową. Gdyby zacząć walkę z inflacją rok wcześniej, to mielibyśmy dzisiaj sytuację taką, że wraz z normalizacją cen nośników energii na rynkach światowych, normalizacją cen żywności, spadkiem, mówiąc krótko, mielibyśmy dzisiaj szansę na bardzo szybki powrót do inflacji, powiedzmy 5%. Co to w dalszym ciągu jest znacznie wyższa niż chcielibyśmy. Ale już zejście z 5% inflacji, 5% inflacji do 3% to już nie byłby jakiś wielki ból.
Już jest łatwiejsze. Okej, a teraz gdybyś nie był premierem, tylko szefem NBP-u, to utrzymywałbyś pakt z Mola w Sopocie i stopy czy jednak bliżej inflacji powinny być stopy?
Prawda. Po pierwsze, nie byłoby żadnego paktu z Mola. <coughs> Po drugie, stopy procentowe, wiem, no właśnie, to była ta nieszczęsna, zupełnie idiotyczna wypowiedź prezesa do przypadkowo spotykanej osoby, i której niby w cudzysłowie obiecał jedna jeszcze podwyżka stóp i koniec.
Przypomnijmy, o co chodzi, tak? No i póki co tak trzyma.
No, nieszczęście, że zostało to gdzieś tam nagrane i puszczone. Wiemy coś o tym. Natomiast no, takich rzeczy się nie mówi po prostu. Takich rzeczy się nie mówi.
Ale stand-uperem byłby dobrym.
Co to jest, tylko że takim sobie. Ale co ja bym zrobił? Po pierwsze, ja niekoniecznie musiałbym teraz gonić ze wzrostem stóp procentowych, chociażbym je nie wykluczał. Znaczy utrzymywałbym rynki w przekonaniu, że Moim celem inflacyjnym nie jest 8% na koniec przyszłego roku, tego roku, jak to niektórzy dedukują z wypowiedzi prezesa Glapińskiego, tylko 2,5. Może nie pod koniec tego roku, ale pod koniec następnego. <clears throat> Więc należałoby utrzymać możliwość dalszego podnoszenia stóp procentowych i być może należałoby takie podwyżki jeszcze zastosować. Ale przecież są inne środki walki z inflacją. No, już od dłuższego czasu mówi się o konieczności emisji przez Narodowy Bank Polski obligacji oszczędnościowych, wysoko oprocentowanych. Po prostu,
O, premier Morawiecki ma.
dobrze, dobrze, tylko premier Morawiecki <laughs> mobilizuje te środki, żeby je wydać. A NB...
Żeby samemu zarobić.
<laughs> No, rząd, żeby zarobił. Nie, nie, no.
No chwila,
A, samemu też. No zgadza się, zgadza się.
przecież on zarobi miliony.
No tak, ale to ja uważam, że jeżeli on zainwestował w te obligacje, to dobrze, tylko nie powinien był poprzednio mówić, że inflacja jest niska. No bo to wtedy się kłóci. To znaczy, że po prostu co, ludzi wprowadził w błąd. Mam nadzieję, że no coś mu się tam poplątało. Natomiast jeżeli Ministerstwo Finansów, rząd emituje obligacje na wysoki procent, to po to, żeby te pieniądze wydać zaraz. Czyli to z punktu widzenia inflacyjnego nie ma żadnego pozytywnego znaczenia. Znaczy inflacja jest dalej utrzymywana albo nawet, że tak powiem, wzmagana. Natomiast jeżeli NBP by takie obligacje emitował, to mógłby te pieniądze zamrozić, trzymać. I oczywiście w jakimś czasie, no o to chodzi.
Ściągnąć z rynku, nie?
A potem ludzie mogliby oczywiście te pieniądze otrzymać, kiedy koniunktura będzie inna, kiedy te pieniądze będą na rynku potrzebne.
Za jakiś czas.
No tego nie robi. Tego nie robi. Poza tym bardzo dziwna jest, jakby to powiedzieć, wypowiedzi na temat kursu walut. No my nie powinniśmy dzisiaj niczego robić, aby kurs złotego osłabiać, bo to jest właśnie proinflacyjne.
No i do tego chciałem przejść, bo nas pytają, a co wy byście zrobili inaczej? No więc ja mówię, co byśmy zrobili inaczej. Byśmy wygasili nasz spór z Brukselą, przyszłyby przelewy z Brukseli na dziesiątki miliardów euro.
No to właśnie ja mówię cały czas. Tak. Tak, oczywiście.
To by oznaczało umocnienie się złotówki, spadek inflacji tej importowanej i byśmy mieli taki, co Anglicy nazywają virtuous circle, prawda?
Złotego. Tak. Właśnie. Ale znaczy ja bym tak powiedział, zażegnanie konfliktu z Brukselą oznaczałoby spadek oceny ryzyka Polski na świecie.
Tak jest.
Kapitał prywatny zacząłby chętniej napływać.
Z tego, co ja słyszę, ten międzynarodowy już się z Polski wycofał.
No więc właśnie.
A może by wrócił.
A tak naprawdę ten czynnik psychologiczny jest bardzo ważny w gospodarce, a kapitał międzynarodowy jest bardzo kapryśny i bardzo strachliwy, że tak powiem. No, w końcu ma do czynienia z rządami, a one mogą się panoszyć.
W 2015 roku dług publiczny wynosił 877 miliardów złotych. Obecnie w trzecim kwartale zeszłego roku wyniósł 1 479 miliardów złotych, czyli gigantyczna podwyżka. A jeszcze na koniec zeszłego roku poza budżetem zadłużenie funduszy 337, które ma wzrosnąć w tym roku, przepraszam, w przyszłym do 422 miliardów złotych, dodatkowo do tego budżetu, czyli mówimy już prawie 2 bilionach złotych.
Więc właśnie. Dwukrotnie. Tak, to znaczy dwuipółkrotny wzrost zadłużenia nominalnego. Jednak ma pan do czynienia, panie Radku, z ekonomistą, a nie tylko z politykiem. I w związku z tym ja muszę powiedzieć, że co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o dług publiczny, to jego relacja do wielkości PKB.
Wiadomo, wiadomo. I inflacja oczywiście przy tym pomaga.
Cholernie. Zresztą tak naprawdę inflacja pozwoliła wyjść światu z zadłużenia po pierwszej i po drugiej wojnie światowej. No, z tym, że dzisiaj nie ma takiej sytuacji dramatycznej, żebyśmy musieli się do inflacji uciekać, a jednak się uciekamy i rzeczywiście dzięki, w cudzysłowie, temu drastycznemu podatkowi, bo to jest podatek. My wszyscy płacimy straszliwy podatek od wszystkiego.
I nawet jak inflacja spada, to oznacza, że nadal biedniejemy, tylko trochę wolniej.
Właśnie, to jest bardzo ważne, że spadek inflacji nie oznacza spadku cen.
Cen. <laughs>
Właśnie. Więc ta relacja długu publicznego do PKB, ona jest na poziomie jak na Europę przyzwoita. I w związku z tym ten nowy premier, który oczywiście będzie musiał jak Herkules ze stajnią Augiasza straszne rzeczy wykonywać i bardzo dużo różnych nieprzyjemnych prawdopodobnie, mam nadzieję, że głównie dla obecnych rządzących wykonać, ale jeżeli chodzi o tę górę długu, To ona nie jest nie do opanowania. Ja mam tutaj trochę mniej pesymistyczny pogląd.
Czyli jest jeszcze... PiS twierdzi, że zastał kraj w ruinie, a teraz wszystkim się polepszyło.
No dokładnie jest odwrotnie.
A mamy tak, mniejszą siłę nabywczą pieniądza, niższą długość życia oczekiwaną, dłuższy czas oczekiwania na wizytę u lekarza, wyższe raty kredytów mieszkaniowych, mniejsza dostępność kredytów, <coughs> zapaść w edukacji, brak środków z KPO. To gdzie jest ten kraj?
No i spadek w rankingu najbardziej czy najmniej skorumpowanych krajów tak.
Znaczy we wszystkich rankingach. We wszystkich rankingach. W rankingu demokracji, w rankingu wolności prasy, w rankingu percepcji korupcji, w rankingu wolności gospodarczej.
Tak.
Byliśmy w 2015 roku przeważnie tak na granicy G20, to znaczy 22, 23 miejsce.
Tak. Teraz 45 na przykład.
Czasami, tak jest, czasami w porywach byliśmy na 18 miejscu, na przykład jeśli chodzi o stan wojska. A teraz spadliśmy o dwie dziesiątki w dół.
No, Polska w ruinie.
To nie był opis, tylko plan.
Może nie w ruinie. <laughs> Ja nie chcę powtarzać tych w gruncie rzeczy podłych stwierdzeń, które padały w 2015 roku.
No, 350 miliardów rozkradliśmy podobno według pani premier Szydło.
No tak, idiotyzm zupełny. No.
Nasze mafie VAT-owskie rozkradły.
No właśnie zaczęli tę mafię ścigać i okazało się, że głównie u siebie, tak.
Znaleźli u siebie. W Ministerstwie Finansów u swoich ludzi.
Głównie u siebie, tak. No więc, ale zresztą nikt by takich pieniędzy nie był w stanie rozkraść. W ogóle to jest, ludziom się po prostu robi wodę z mózgu i
Albo że ukradliśmy pieniądze z OFE, gdzie przecież te środki zostały tylko przepisane na takie same konta indywidualne, tyle że w ZUS-ie.
tak, dokładnie.
I zdaje się, że według niektórych
Ale oczywiście, że wszyscy zyskali na tym, bo pieniądze w OFE zależałyby od fatalnie działającej, znaczy fatalnie performującej, jak to się ładnie mówi, giełdy, a w ZUS-ie no, dostawaliśmy i dostajemy przyzwoitą indeksację.
podobno zyskali, tak? Bo przecież giełdy, a VAT, z tego co pamiętam, to przecież jednolity plik kontrolny to była koncepcja jeszcze poprzedniego rządu i reforma.
Ale oczywiście, chyba zaczął to Jacek Rostowski, a wprowadził Mateusz Szczurek.
I on dopiero... A propos Jacka Rostowskiego, z którego, jak wiem, z którym macie szorstką przyjaźń.
Ale ja zawsze się o nim wypowiadam jako wybitny ministrze finansów.
No i nad nim się też znęcają, że powiedział, że na wszystkie pisowskie obietnice pieniędzy nie ma. I co? Okazało się, że Nie ma worka bez dna, co?
No właśnie, pieniądze się znalazły, tylko efekt jest taki, że wszyscy płacimy podatek inflacyjny.
No, a ciepła woda w kranie też się śmiali, a dla wielu z nas jest no nie tyle luksusem, co każdy pilnuje, żeby to doregulować, żeby nie marnować. Może to dobrze.
Właśnie.
Nie? Kończąc, gdybyś, wracając do pierwotnego wątku, nie tylko miał zarysować stan państwa, ale zaproponować też rozwiązania. Jaką jedną, dwie czy trzy decyzje byś w pierwszej kolejności podjął?
Mhm. No, już zacząłem nawet mówić, bo przede wszystkim pokazałbym przejrzyście stan finansów publicznych. Po drugie, powiedziałbym, jak w perspektywie kilku lat ten stan finansów publicznych poprawić. Ale kilku lat, nie strasząc ludzi. Trzeba powiedzieć, że Narodowy Bank Polski musiałby zyskać rzeczywiście, no właśnie tego to się trochę wszyscy obawiamy, co by było po zmianie rządu i jakim by wtedy...
Czy on śrubę przykręci, on wtedy podwoi te stopy procentowe,
On natychmiast, tak. On wtedy jest gotów.
żeby wywrócić następny rząd.
Dokładnie tak. Trzeba by oczywiście dokonać porządków w spółkach Skarbu Państwa.
Gdyby zarządzanie przez politycznych nominatów wielkimi firmami było racjonalne, to socjalizm by się udał.
Przywrócić, prawda?
<laughs>
No właśnie mamy przykład zaczątków.
A ja mam jeszcze jedną koncepcję,
Ale ja bym jeszcze powiedział, jeszcze coś bym, to takie dosyć kontrowersyjne. Z wyjątkiem podatków dla samorządów ogłosiłbym moratorium na zmiany podatkowe na być może 2 lata. Dlaczego? Niechbyśmy się wszyscy nauczyli tego systemu i ograniczyli stan niepewności prawnej.
żeby się utrzęsło. Wiesz, że od nowego roku milionowi ludzi podwyższono podatki po cichu w ten sposób, że zlikwidowano amortyzację na biuro domowe dla samozatrudnionych i na wynajęcie nieruchomości. Tego już sobie nie można zaliczyć w koszty. To jest wielka podwyżka podatku.
Szczególnie dla niedużych firm to jest fantastyczna, znaczy dodatkowe olbrzymie obciążenie.
Ja miałbym moją autorską propozycję, bo uważam, że to, co rząd, nawet ten, wynegocjował z Komisją Europejską w postaci kamieni milowych, to tam jest mnóstwo pożytecznych reform i pomysłów.
Mhm. Ale oczywiście, czyli zgadza się, chociażby te nieszczęsne wiatraki, ale 500 metrów, a nie 700.
Więc wziąć i wdrożyć. Prawda? Tak. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
To była Rozgłośnia Polska Wolnego Radia Europa. Europejski głos w Twoim domu. Jeśli się Państwu podobało, to proszę o subskrybowanie, lajkowanie, szerowanie, podawanie dalej. Dziękuję bardzo. Do następnego odcinka.